Siemanko, z tej strony Fit Farmerek. Jak zwykle zachęcam do subskrypcji kanału, do kliknięcia dzwoneczka. Ja dzisiaj jestem w dość nietypowym miejscu, a mianowicie jesteśmy w SWG Gostyń. Jestem tu u przyjaciela Karola Łapawy, zawodowego boksera, który podjął się nauczyć rolnika trochę boksować. I dzisiaj wpadł na pomysł, że zrobi mi trening, w którym nie potrzeba mieć ani rękawic, ani owijek. Będzie to typowo taki trening, powiedzmy, motoryczny, a więcej wytłumaczy Wam on.
No to siemanko, farmerku. Słuchaj, przygotowałem dzisiaj dla Ciebie trening, który przywiozłem prosto ze Stanów Zjednoczonych, z Centralnego Ośrodka do Przygotowań Olimpijskich. Byłem kiedyś na obozie z Anglią, Nową Zelandią oraz Stanami. Zrobiliśmy z nimi trening, ja, żeby go zapamiętać, od razu go zapisałem.
O.
Korzystam z niego, wracam do niego często, bo jest super, nie trzeba rękawic, nie trzeba bandaży, a można się...
Czyli bez sprzętu jedziemy z koksem sobie trening. Jesteśmy w stanie to zrobić.
Tak jest, można się fajnie nauczyć boksować, dużo, dużo rzeczy jest tam przemyślanych w tym treningu. Jest to trening czysto bokserski, ale nie musimy się lać po mordach, żeby przećwiczyć dużo rzeczy.
Pokaż go.
Pierwszym ćwiczeniem jest nauka utrzymywania dystansu, czyli ja jestem jedynką, trenerem, ty musisz mnie śledzić, musisz być cały czas w takim dystansie, żeby nie być za blisko, bo jak będziesz za blisko, to zawsze cię mogę trafić, a jak jesteś za daleko, to ty mnie nie będziesz mógł trafić, więc twoim zadaniem jest być blisko mnie, cały czas w dystansie, a ja sobie chodzę, uciekam, pyk, idę na ciebie, ty się cofasz, a ja co jakiś czas sprawdzam ten dystans.
To zostanę, a jak za daleko, to nie. W dystansie. Cały czas chodzić sobie. A? No, tak. I ta czutka, nie? Żeby tą czutkę czuć.
No lekko, dokładnie. A teraz bym nie trafił.
A? No tak, tak.
A teraz jesteś za blisko.
Aha, aha. Dokładnie. Aha.
Cały czas pilnuj, żeby być blisko. To nie jest łatwe zadanie.
Nie, no nie.
Okej, teraz zamiana, ty jesteś trenerem, ja jestem zawodnikiem.
Teraz ja chodzę za tobą. Też dawać ci ciosy? Co jakiś czas?
Cokolwiek, no.
Trudne, bo jest od razu reakcja musi być, nie?
Tak jest.
Akcja, reakcja.
Okej. Ćwiczenie, które będziemy robić jeden zawodnik i drugi.
Siema.
Proponujemy robić po minutę. Czekaj, nagrywamy. Proponujemy je robić po minutę każdy zawodnik. Będą też ćwiczenia, które robimy równocześnie, czyli tak jak ćwiczenie numer 2, w którym stajemy noga w nogę, I teraz moim zadaniem jest dotknąć Ciebie w bark, a Twoim zadaniem jest nie dać się dotknąć, a więc musisz się odchylić.
Aha, czyli ja rotacje, jakieś kombinacje, czy...
Nie tylko odchylenie i pracujemy w ten sposób, że odchylasz się, oddajesz. Odchylaj się. Hop, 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 hop.
Aha.
Odchylaj się. Zmieniamy pozycję.
Teraz na nogę odwrotną.
Tak.
Czyli nie dla mnie niewygodną.
Czyli dokładnie dla leworęcznych albo dla ludzi, co lubią sobie troszeczkę pokombinować. Hop, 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 hop. Dziękuję.
B.
Widzicie, zaczynacie sobie powoli.
Czyli tak widzę, że te ćwiczenia tak po rozgrzewce trochę nas zaczynają docierać.
Dokładnie.
Im dalej, tym gorzej będzie, tak?
Następnym ćwiczeniem jest nauka wyczucia dystansu po raz kolejny. Ale teraz bijemy ciosy na bark. Jeden się cofa i drugi idzie do przodu. Ja idę do przodu, uderzając w ciebie lewy, lewy, prawy.
No.
Chcę cię dotknąć w bark. Teraz ty robisz to samo.
Mhm.
Lewy, lewy, prawy.
Aha, ja
Na przedni bark.
na ten sam bark, dobra.
I teraz robię pyk, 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 pyk.
Bam, bam, bam.
Yeah.
Yeah.
Mamy to ćwiczenie oczywiście. Jeden i drugi się męczy, także...
Czyli to jest tak zwana czutka, żeby ten dystans sobie ładnie wyczuwać.
Tak, najważniejsze jest, żeby dokładnie, żeby w momencie, kiedy ja ucieknę do tyłu, to muszę być blisko ciebie, żebym mógł ci oddać. A jak jestem na przykład tu, to jestem już za daleko.
No to możesz wstać.
Więc dokładnie jest nauka tego, żeby cały czas być w takiej odległości do rywala, że on mnie teoretycznie nie trafi, mogę uniknąć, mogę się pozbyć jakby twojego ataku, albo mogę sam zaatakować.
Mhm. Ale w każdym momencie, żeby zaatakować.
Dokładnie tak.
To mamy czwarte teraz.
Dobra. Następne ćwiczenie znasz z Gostyńskiej Szkoły Boksu.
To liście?
W Stanach chyba się uczyli od nas.
<laughs> Czy to będzie?
Jeden wpada prosto, ja wpadam prosto, wpadasz prosto we mnie, a ja schodzę z linii side stepem, z linii ciosu, czyli zadaniem jest rywal nie trafił i nie skasował, a ja hop, schodzę do boku.
Side stepem. Po trzy, nie?
O, no.
Zmiana?
I możesz od razu po przejściu możesz mnie dalej atakować. Już teraz dawaj do mnie.
Ja tutaj zaznaczam cios w bark. Klepię cię lekko w bark, ale normalnie skasowo piłkę na szczenę. Zmiana.
Ja teraz kojarzę w drugą stronę, nie? W złą stronę uciekam.
A słuchaj, najważniejsze jest to, żebyś trzymał środek ringu.
Żeby odsunąć się od... Czyli tu...
Jakbyś miał mi zejść i wpaść w narożnik, to jest wtedy błąd.
Aha, czyli trzymać się tu środkowo, centralnie.
Najważniejsze jest, żeby dokładnie, nie ma znaczenia, czy ty idziesz w prawą, czy w lewą. Jak ci pasuje, idziesz cały czas z przywózką w prawo.
No tak, bo jakbym tu miał linię, to muszę uciekać w drugą stronę, żeby tu zachowywać jednak.
Dokładnie tak.
Szybki. <laughs>
Ja.
Mamy.
Mamy to.
Lecimy następne ćwiczenie. Co tu mamy? Na naszej ściągawce.
Muszę sprawdzić na mojej ściądze.
Ściągawka jest dobra, pomocna.
Okej. Teraz jest progresja tego ćwiczenia, czyli po prostu dodajemy następną rzecz. Ty we mnie będziesz wchodził, ale przed tym ja robię skok 360, ty wchodzisz, ja schodzę sidestepem.
Aha, czyli ty upadając musisz szybką reakcję do boku jednego do drugiego.
Dokładnie. Hop.
No, to już jest wiksa. Ciężko.
To już jest trudniej.
No.
Zmiana.
To już jest wiksa, jak cholera.
Hop. Hop. Raz jedną, raz drugą. 360. Hop. Hop. Dobre. Dobra, mamy to. Okej.
Następne.
Następne ćwiczenie jest to nauka walki w półdystansie. Ja rozstawiam ręce szeroko, kręcę się jak wiatraczek, a twoim zadaniem jest zejść obroną. Zrób wiatraczek, obracasz się, schodzić rotacjami, a jak widzę możliwość, możesz zmieniać kierunki, zmieniać prędkość.
O, zmiana. Teraz ty wiatraczek robisz.
Tak jest.
Kurde.
Przede wszystkim nie możesz dać się trafić
Aha. Czy ja, tak jakbym chciał po prostu z tobą się bić w ringu, tyle że ty nie bijesz prostych, tylko kręcisz.
po dystansie, tak, jesteś blisko mnie. Dokładnie, jakby nie ma takiej obrony, że uciekasz, tylko jesteś pod rywalem, chcesz się z nim napierdalać.
Aha. Aha, ciężko, ciężko.
A nie, blisko, blisko, blisko mnie cały czas, nie odchodź.
Aha, tu by co?
Hop, hop.
Aha.
A najważniejsze, żebyś robił obrony i później możesz dodać ciosy. Bardzo dobrze.
Tył głowy bije.
Dobrze. Pięknie.
No, to już trudne.
To ćwiczenie daje w kość, no.
Paliło głowę. Paliło głowę.
Tak, dokładnie.
Aha.
Nie jest łatwe. Następne ćwiczenie to jest troszkę rywalizacji. Ty trzymasz mi przednią nogę, pilnujesz, żebym jej nie uginał, bo moim zadaniem jest trafić jej się, a twoim zadaniem jest uciekać od tego.
Trafić mnie w ryj. <laughs> Aha, czyli ty nie możesz uginać, musisz cały czas stać i zrobić tylko reakcję.
Ty musisz pilnować tego, żebym ja nie ugiął, bo dla mnie naturalne jest, że ja zegnę kolano i cię jebnę, będę bliżej.
Aha. No tak.
Ty musisz pilnować, żebym ja był daleko.
Mhm. Czyli mogę uciekać.
Tak, ogólnie trzymasz nogę przy biodrze i pilnujesz, trzymasz sobie tu rękę drugą, tutaj, żebym nie uginał kolana. I uciekasz od liści, hop.
Aha. A!
Króciutko.
Aha. A!
Druga noga. Zmianka. To samo ty.
Prawo. Ja uderzam.
Co jest, farmer?
A! Jest! A! Ciężko, nie? Nie ma jak to uderzasz. No.
Druga noga.
Ciężko, nie ma jak się ruszyć, nie? Tylko tak ostatnim palcem. Dobra, jedziemy.
Okej, punkt na koniec.
Ucho. Ucho zaliczone.
Punkt na koniec. Następna.
Siódme.
Też trochę męczące, rywalizacja. Idziemy na kucki. I moim zadaniem jest przewrócić cię.
Obalić.
Liczymy sobie punkty.
I skaczemy tak, czy...
Tak, skaczemy, pracujemy, możemy sobie uciekać, możesz puścić mnie, jak ja na ciebie będę wpadał, możesz mnie puścić do boku. Twoim zadaniem jest po prostu, żeby moje łapy dotkły, a moim zadaniem oczywiście, żeby nie dotkły, a ciebie przewrócić.
No dobra. Jest! Farmer leży.
Do trzech.
Druga. Do trzech. Ale giry mam. Nie mogę ruszać girami już. Beton.
Jeszcze jeden stracisz.
Beton! O, moje nogi. Beton.
<laughs>
Farmer już sam nie może się utrzymać na nogach.
Okej. Teraz zrobimy troszkę ćwiczeń siłowych. Zrobimy przepychanki. Chwytamy się za głowę, kładziemy sobie głowę na bark i naszym zadaniem jest się przepchnąć.
Fajne, bo to zajeżdża chyba wszystko, nie?
Jeszcze kilka takich ćwiczeń będzie. Teraz oprócz tego, że będzie siłówka, jeden ćwiczy przedramię, drugi siłę karku, bo ja chwytam cię za głowę, ja chcę iść do tyłu, ty chcesz iść do tyłu.
Ściągasz. Aha.
Lecimy. Zmiana ręki.
Aha, teraz przypał.
Dawaj.
Ślizg jak cholera. O Jezu.
I teraz ty łapiesz, ja cofam.
Teraz ja. Tu jest łapa od wideł. <laughs> Ale głowa też jest dobra.
Łapę.
Druga.
Szybko.
Ale mocno trzymałeś to. Okej. Teraz ćwiczenie. Co?
Mów głośno.
Teraz ćwiczenie na wyczucie rytmu. Będziemy robić push, czyli odepchnięcie. Zbliżamy się do siebie, chwytamy sobie łapę na głowę, zbliżamy się, hop, równocześnie się odpychamy. To samo na klatę, hop, i to samo w ten sposób na brzuch.
Tu.
I druga ręka, głowa, klata. Czyli korzystamy z energii, ty korzystasz z mojej energii, że cię odpycham i sam ją produkuję, żeby mnie odepchnąć.
Odepchnięcie.
Brzuch. Głowa. Klata.
Klata. I brzuch.
Brzuch. Głowa. Klata. Brzuch. Głowa.
Lewa.
Lewa głowa. Klata. Brzuch. Brzuch. Yeah. Okej. Już jest końcóweczka farmerku, widzę, że jesteś zajechany. Teraz tak.
Farmerek 4 miesiące brał na kolumn.
<laughs> Ale jeszcze mamy ćwiczonko. Trzymamy się za bary, patrzymy sobie w oczy i teraz twoim zadaniem jest mnie nadepnąć, moim zadaniem jest uciec. Nie patrzysz na stopy.
Aha. Aha. Pilnuj! Gdzie są te nogi? Nie ma nóg, Karol, nie ma nóg.
Okej, zmiana, ty uciekasz.
Aha. Aha.
Nie pada.
Aha. Ja nawet mam.
Dziękuję.
Trudno, strasznie trudno.
Jest jeszcze parę ćwiczeń, ale myślę, że to nam dzisiaj wystarczy.
Farmerkowi już wystarczy.
Farmerek zajechany.
Farmerek 4 miechy miał przerwy. Dziękuję bardzo.
Dobra robota.
Dalej sobie już porobimy trening po swojemu.
Dokładnie pomyślamy inne rzeczy, ale to jest bardzo fajna sprawa, jak masz tylko kumpla, nie masz
Mega. Kolega, nieważne gdzie jesteś, robisz trening.
na świeżym powietrzu, zmęczysz się, zrobisz trochę siłowych, bo się poprzeciągasz, zrobisz trochę na refleks, bo się odchylasz, pracę nóg, chodzisz do przodu, do tyłu.
Tak. Strasznie wszystkie partie męczy, nie? Każdą jedną nadszarpnął mi.
Tak jest. Tak jest. Typowa praca bokserska.
Dziękuję bardzo. My widzimy się w przyszłych odcinkach i nie tylko. Na TikToku, na Instagramie możecie wbijać również do Karola.
Link będzie w opisie. My sobie działamy, bo farmerek zaczyna już tam coś robić powoli, żeby coś znowu zawalczyć.
Jakąś waleczkę ci zrobimy.
I zrobimy coś. Więc dziękuję bardzo, zachęcam jeszcze raz do subskrypcji kanału, wpadnijcie pod opis filmu, tam znajdziecie Karola, którego już powoli nie będę musiał przedstawiać, więc do zobaczenia, przyjaciele.
No i dobrze.
O kurwa.
Sorry panowie za hałas.